Tęskno mi, Panie, do lasu było, więc czym prędzej do niego przybyłam. I jak dziecko poznawałam na nowo, krok po kroku jego piękno znów odkrywałam. Tęskno mi było do lasu, Panie, gdzie ptaki przecudnie śpiewają na powitanie, a leśna droga prowadzi na łąkę, na której jeleń wychodzi na spotkanie. Tęskno mi, Panie, za szumem drzew, jak usypianiem śpiewem dziecka w kołysce, wonią lasu tak orzeźwiającej i czystej, budzącej zmysły niczym śpiącego ze snu. Pisząc to krótkie i proste wyznanie, łzy po policzkach spływają, Panie, bo tęsknota za lasem ogromna była, gdy przez moment świat wydawał się zły. Wielka zatem uciecha z wyprawy do lasu, radość również, bo przybyło czasu. Świat się zatrzymał przez chwilę, Panie. Co złe niech omija, a dobre zostanie.